Siemanko, witajcie na kanale Kultura Sylwetki. Ze mną jest niezmiennie Paweł Angulski.
Witam wszystkich, no i oczywiście za kamerą Kacper Makarowski.
Witam Was serdecznie. Chcielibyśmy sobie dzisiaj porozmawiać o modzie na produkty protein oraz jak oszukują nas producenci właśnie produkujący te produkty proteinowe, wysokoproteinowe, często opakowujący stary produkt po prostu w nowe opakowanie z dopiskiem protein wysokobiałkowy. I co robić, żeby nie dać się nabić w butelkę, bo teraz aktualnie na rynku jest bardzo prosto o to. Dlatego chcielibyśmy z Pawłem dzisiaj poruszyć ten temat, bo wydaje się nam, że jest dość popularny i wiele osób się na niego w dalszym ciągu łapie. W ogóle, Paweł, jaki jest twój stosunek do tych produktów proteinowych? Czy sam korzystasz? Od razu tutaj nakreślę na starcie, co mamy na myśli produkty proteinowe. W skład tego wchodzą różnego rodzaju batony, przekąski, sery, puddingi teraz bardzo modne, nawet zwykły nabiał teraz potrafi być produkowany w wersji high protein, mleka, kurcze, serki wiejskie. Jaki jest twój stosunek, Paweł, do tego typu produktów?
Ja powiem właśnie jeszcze do tej gamy, do różnorodności, że właśnie byłem bardzo zdziwiony, bo w ostatnim czasie właśnie tak wszedłem do sklepu i zacząłem się mocno rozglądać po półkach, co nie? Z, z tymi produktami i, i właśnie mega mnie to dotknęło, że naprawdę jest bardzo, bardzo dużo tych proteinowych produktów. Jakby jeszcze dosłownie dwa lata temu nie było połowy z tego. Dosłownie dwa lata temu, nie?
Widać, że przyszła teraz bardzo mocna moda, jak chodzi o, o tą właśnie sferę wysokoproteinowych przekąsek i ma to oczywiście swoje plusy, ale bardzo dużo minusów też widzę pod tym kątem.
Strasznie. Mhm. Yy, odpowiem na to pierwsze pytanie. Odpowiem, jak ja się na to zapatruję. Zapatruję się na to tak, że to jest yy, ogólnie większość tych produktów protein, nie? To jest w porządku dodatek do diety w umiarkowanych ilościach. Ma to swoje zastosowanie. Ja zaraz powiem, kiedy ja na przykład stosuję takie rzeczy. Ma to swoje zastosowanie, ale to nie może być podstawa diety. A tutaj pojawia się właśnie pierwszy problem z tymi produktami high protein. Mam na myśli te wszystkie skyry, jogurciki, jogurty pitne i tak dalej, że szczególnie u młodych osób, szczególnie u, u wiesz, takiego przeciętnego licealisty, który zaczął chodzić na siłownię, co nie, to jest totalna podstawa diety. W sensie ja powiem szczerze, rzadko, dosłownie rzadko widzę chłopaków gdzieś tam, młodych chłopaków na siłowni, którzy by mieli chociaż dwa posiłki dziennie z pełnowartościowymi źródłami białka Mam na myśli produktami nieprzetworzonymi, czyli na przykład mięsem, jajkami, czy powiedzmy nawet mniej pełnowartościowymi, ale nasionami roślin strączkowych, właśnie jakichś takich, jakiejś soi, nie? Jest tego bardzo mało, nawet zwykłego nabiału. Większość młodych chłopaków, których ja znam u siebie na siłowni w swojej praktyce trenerskiej, dosłownie buduje swoją dietę na skyrach i innych jogurcikach high protein, na jakichś tam puddingach, galaretkach i tak dalej. I to już jest problem, uważam. Dlaczego? No to, to zaraz do tego przejdziemy. Więc moje zdanie, tak, jest na to miejsce w diecie, wszystko dla ludzi, to są w ogóle fajne produkty, ale w umiarkowanych ilościach, a z tym jest problem.
Od razu tutaj na starcie, dla osób, którym może nie chce się do końca słuchać, poznajcie nasz stosunek do tego typu produktów. Ja mam bardzo podobnie jak Paweł, chociaż ja jeszcze w inne słowa to ubiorę. Nawet nie tyle dodatek co do diety, co wyjście awaryjne w, w momentach, kiedy naprawdę mamy zabiegany dzień, yy, mamy jakiś wyjazd, jesteśmy na przykład na jakimś wyjeździe i faktycznie to będzie jedyne źródło i alternatywa, która nas uratuje w celu uzupełnienia danej ilości protein w ciągu dnia, jeżeli nam na tym bardzo zależy. Ale jako dodatek nawet do diety takiej codziennej, jeżeli mamy czas, żeby przygotować sobie posiłek, możemy sobie wygospodarować jakiś ten właśnie kawałek dnia, to moim zdaniem powinniśmy jak najbardziej unikać tego typu produktów i za chwilkę przejdziemy właśnie dlaczego naszym zdaniem powinniśmy tego unikać i nie jesteśmy zwolennikami zbyt dużymi tego typu produktów. I jej jeszcze apelujemy, łapka w górę, subskrypcja, bo ponad siedemdziesiąt procent z Was nie obserwuje nas, nie subskrybuje. Odsyłamy również do Instagrama. Bardzo prosimy, e, abyście kliknęli w ten dzwoneczek i subskrypcję, bo pozwoli nam to dotrzeć do większej ilości osób, no i przede wszystkim rozwijać kanał, a tego byśmy sobie chyba razem wszyscy życzyli.
A przynajmniej nasza dwójka bardzo by sobie tego życzyła.
A przy naszej, przynajmniej nasza dwójka, tak.
<laughs> Tak. Właśnie dobrze w sumie powiedziałeś, bo ja u siebie właśnie stosuję, w sensie nie w praktyce trenerskiej, tylko jakby u, u mnie konkretnie, właśnie najczęściej te skyry czy jakieś napoje high protein i tak dalej stosuję właśnie wtedy, kiedy po prostu na przykład zdarza mi się taki dzień czy taka sytuacja, na którą po prostu nie byłem przygotowany i nie mam swoich pojemników z tym przysłowiowym ryżem z kurczakiem, nie? Bo, bo zazwyczaj właśnie tak jem i tak ponad połowa mojego dziennego spożycia białka w sumie to pochodzi z chudego mięsa zazwyczaj.
Natomiast w dni, w które na przykład wpadł mi na ostatnią chwilę, wpadły mi na przykład dodatkowe treningi na siłowni, co nie? I myślałem, że wrócę do domu szesnasta i ugotuję, a wracam do domu na przykład dziewiętnasta, bo na ostatni gwizdek ktoś tam się zapisał na jakiś trening. No to wtedy uważam, że to jest dobry czas, żeby podskoczyć właśnie do sklepu i kupić sobie dwa skyry i wafle ryżowe i, i, i zrobić z tego posiłek, co nie? I będą, będzie wtedy faktycznie źródło białka, źródło węglowodanów. No i to, to, to nie jest zły posiłek, nie o to mi chodzi, ale to jest właśnie taki, jak to nazwałeś, posiłek awaryjny, bo normalnie, w normalnej sytuacji wróciłbym po prostu do domu, ugotował sobie, sobie posiłki i, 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 i je zjadł z produktów nieprzetworzonych.
Dobra, Paweł. Ja bym chciał tutaj taki statement obrać. W naszej roli jako trenerów przede wszystkim jednym z założeń dla naszego klienta, dla naszego podopiecznego jest to, aby nauczyć go zdrowych nawyków żywieniowych. I teraz tak, zdrowe nawyki żywieniowe, zdrowe podejście do diety ma oczywiście na celu zbilansowanie naszej diety, abyśmy mieli też miejsce na te nasze przyjemności, ale żeby raczej to takie osiemdziesiąt procent, a nawet wzwyż, bazowało na nieprzetworzonej żywności, na zdrowych produktach, na zbilansowanych posiłkach. I teraz tak, ja dam prosty przykład. Ile razy zdarzało Ci się po takim nieprzetworzonym jedzeniu mieć jakieś problemy żołądkowe, mieć jakieś problemy gastryczne? Zjedliśmy na przykład sobie taki fajny posiłeczek, załóżmy jakieś frytki z batatów przygotowane, do tego pierś z kurczaka, porcja warzyw. Ja naprawdę musiałbym sobie teraz wertować w pamięci momenty, kiedy po takim posiłku czułem się ciężko, było mi niedobrze na żołądku. Natomiast po tych produktach proteinowych, po posiłku bazującym na nim głównie, na tej przetworzonej żywności, bo nie ma co ukrywać, te produkty mają bardzo dużo dodatków w sobie, mają bardzo dużo konserwantów, mają zbędnych tak naprawdę polepszaczy smaków,
Mają długi skład, to też jest istotne.
mają, ma, tak, mają bardzo długi skład. W dodatku tutaj należy nakreślić, bo mało osób o tym też wie, wysoka podaż białka z tego produktu bardzo często polega na triku, który podejmują tutaj producenci żywności, czyli dodanie mało wartościowych, e, mało wartościowych źródeł białka, na przykład kolagen wołowy, który jest bardzo powszechny w zwłaszcza batonach proteinowych i puddingach, który też zauważyłem. I teraz tak, należy sobie przeanalizować, czy faktycznie nawet jeżeli deklaruje producent dwadzieścia gramów protein, czy te dwadzieścia gramów protein z tego puddingu będzie relatywnie odnosiło się do na przykład protein z piersi z kurczaka, czy to z wołowiny, czy z nabiału.
Też może dla osób, które, które nie do końca wiedzą, o czym rozmawiamy, pełnowartościowe i niepełnowartościowe białko. Czym to się różni? Białko jest złożone z aminokwasów, czyli takich małych cząsteczek to białko budujących, i część z tych aminokwasów organizm nasz może wytworzyć sobie sam, natomiast niektóre z nich muszą być dostarczane z pożywienia. I teraz niepełnowartościowe białka to są te białka, które dostarczają nam tylko kawałek, tylko część aminokwasów, a innych brakuje. I w rzeczywistości nie jesteśmy w stanie w pełni wykorzystać tego białka, bo po prostu brakuje nam kawałka budowli. Do zbudowania domu potrzebujemy cegieł, ale też potrzebujemy betonu, nie? I, i właśnie niepełnowartościowe białko to jest taka sucha cegła bez betonu. Koniec końców jej nie użyjemy, chociaż na papierze wszystko się zgadza, nie? Więc faktycznie, szczególnie te, te, te właśnie ten dodatek kolagenu widzę, tak jak mówisz, bardzo często w batonach proteinowych, szczególnie tych gorszej jakości, nie można tego liczyć.
Gorszej jakości zazwyczaj to są te z dyskontów, czyli tych najpopularniejszych sklepów. One przy kasach często są i jeszcze...
I te wszystkie po prostu tanie. Prawda jest taka, że, że tani baton proteinowy rzadko ma pełnowartościowe białko, po prostu dlatego, że to pełnowartościowe białko jest droż, droższym surowcem, nie?
Tak. Też zauważyłem trend taki, że po prostu dodanie tego dopisku protein, nawet u osób, które nie siedzą w tej branży, tak jak my siedzimy, jesteśmy zajawkowiczami, prowadzimy ludzi, czy osoby po prostu trenujące rekreacyjnie, ale powiedzmy, że rekreacyjnie w stopniu takim średnio zaawansowanym, czyli przykładają się do tego po prostu. One już raczej zwracają uwagę na to, co jedzą, mają świadomość żywieniową w jakimś tam stopniu wyrobioną, czyli wiedzą, że muszą białka dostarczyć, wiedzą, za co odpowiadają tłuszcze, za co białko, za co węglowodany. Natomiast osoby nawet z nadwagą otyłe, które chcą ze sobą coś zrobić na samym początku drogi, teraz wszędzie są w sieci bombardowane mm, tego typu treściami, że należy zwiększyć podaż białka, y, tutaj są jakieś kurcze fit deserki z puddingów proteinowych pokazywane, że to jest super alternatywa. I owszem, jak najbardziej to troszeczkę nam tą kalorykę diety może uszczuplić, choć właśnie do tego zaraz przejdę, bo też niekoniecznie musi się tak wydarzyć, ze względów takich, że często po prostu ten dopisek protein jest kurczę chwytem marketingowym, który w rzeczywistości przynosi nam tylko tak: gorszej jakości produkt, bo mocniej przetworzony, gorszy jakościowo jak chodzi o smak, bo często nie ma co ukrywać, te produkty proteinowe no nie umywają się naprawdę do tych y, takich powiedzmy, że klasycznych batonów.
Oczywiście.
Baton proteinowy bardzo często smakuje jak po prostu jakiś tam taki beton, <laughs> jest twardy, jest ciężki do przerzucia, e, gumowy, tylko tyle, że słodki. E, ale należy wspomnieć, że kalorycznie te oba produk- produkty wychodzą bardzo podobnie, bo czy my zjemy sobie baton proteinowy, czy my zjemy tutaj klasycznego Snickersa, one kalorycznie nie będą się wiele różniły od siebie. I to też jest zgubne, co, czego producenci nie deklarują już tak, tak ochoczo na, na swoich opakowaniach.
Tak, dokładnie. E, bardzo, bardzo często spotykam się z taką sytuacją, że przychodzi e, na przykład na siłownię osoba otyła, e, robi trening e, i idzie po treningu kupić e, batony proteinowe, e, no bo przecież trzeba zjeść białko, więc to jest dobre, jakby to pomoże mi w osiągnięciu takiej sylwetki, którą chcę, prawda? No nie, e, no niekoniecznie, e, dlatego że jeśli zjesz sobie dwa takie batony proteinowe po treningu, e, no to, to dostarczysz, ok, dostarczysz trzydzieści gramów białka mniej więcej, e, jakość tego białka już sprowadźmy na drugi plan, natomiast dostarczysz też ponad pięćset kalorii, czyli tyle, co w naprawdę porządnym, pełnoprawnym posiłku typu ziemniaki z jakąś surówką i z na przykład piersią z indyka, co nie? Natomiast ten baton naje cię na ile? Na godzinę? Może? Bardzo trudno, żeby taki baton nasycił. Więc taka osoba myśli sobie, że robi dobrze dla swojej sylwetki, dla swojego zdrowia, no bo przecież je high protein, a, a, a w internecie przeczytała, że tak trzeba robić. A koniec końców kończy się to tak, że, e, że wszystko to, wszystkie te kalorie, które przepaliła w trakcie treningu, e, przejadła dosłownie w trzy minuty, dlatego że na przykład takie czterdzieści minut cardio spali właśnie powiedzmy te pięćset sześćset kalorii u, u osoby z nadwagą. No i ta osoba jest w stanie zjeść je w batonie proteinowym w dosłownie trzy minuty i to tak naprawdę zaprzepaszcza cały ten trening. Więc dużo lepszą opcją, jeśli zależy nam na budowaniu sylwetki, jeśli zależy nam na naszym zdrowiu, jest powrót do domu bez kupowania tego batona. Nic się nie stanie, jak zaraz po treningu nie zjemy białka. Powrót do domu, przygotowanie zdrowego posiłku z nieprzetworzonych produktów, zjedzenie tego posiłku i podziękuje nam nasza mikroflora, podziękuje nam nasze samopoczucie i podziękuje nam w konsekwencji również nasza sylwetka.
Dokładnie, można też iść tutaj tropem tego, że faktycznie produkt proteinowy bogatszy w białko wykaże nawet większą sytość, niżeli sięgnięcie po tego klasycznego Snickersa. Z tym, że też no, to, co właśnie wspominaliśmy, relatywnie tego dobrego jakościowego białka w tym batonie jest prawdopodobnie bardzo mała ilość. I teraz, jeżeli my zjemy tylko ten baton, to w rzeczywistości ten na przykład czterdzieści procent protein, które dostarczyliśmy, wyląduje w toalecie, bo to po prostu są słabe jakościowo e, białka dostarczone do naszego organizmu.
I teraz tak, kolejny, kolejny trop, który obserwuję u producentów, to jest po prostu właśnie przerabianie etykiet starych produktów na etykiety protein, które mają na celu przyciągnąć większą rzeszę kupujących. Również tutaj mm, raczej celują tutaj w tą naszą, ten nasz światek fitness, bo jest on dosyć teraz rozległy, dużo osób się tym zajmuje i zachęcają nas tym samym do zakupu tego, tego produktu. Ostatnio było głośno bardzo o takim, takim zabiegu chyba firmy C O T, jak to dobrze pamiętam, z mozzarellą.
Wiesz co, że nie wiedziałem o tym, że było głośno, nie interesowałem się, ale chciałem właśnie poruszyć temat, że byłem ostatnio w sklepie i szukałem mozzarelli. Szukałem mozzarelli light i trafiła mi w rękę mozzarella high protein. Właśnie nie wiem jakiej firmy, mogła być to firma C O T. I no zaciekawiło mnie to, no bo wiadomo, że no, to jest moja branża, chcę sprawdzić produkt i odwróciłem sobie i przeczytałem skład. I, i, i też tabelę kaloryczności. No i okazało się, że podczas gdy normalna mozzarella ma tam osiemnaście dziewiętnaście gramów białka w stu gramach produktu, no to ta mozzarella protein miała dwadzieścia gramów białka, czyli dokładnie tyle samo praktycznie. I mozzarella light miała osiem i pół grama tłuszczu na sto gramów produktu, natomiast ta mozzarella protein miała więcej, nie wiem, czy dziesięć, dwanaście, czy nawet więcej, ale w ogóle ona wychodziła gorzej niż mozzarella light, a była dosłownie dwa razy droższa i była gorszym produktem.
Dokładnie. Dokładnie. I teraz osoby, które zaczynają swoją przygodę, bardzo łatwo mogą się na to naciąć i też stąd się bierze ten mit tak naprawdę, bo ja nie uważam, żeby zdrowa, zbilansowana dieta była droga i większość osób sobie na nią nie była w stanie pozwolić, bo większość tak naprawdę produktów, z których my korzystamy, to są produkty dosyć tanie w rzeczywistości. Nawet wiesz, dorwiesz pierś z kurczaka na promocji i kupisz sobie większą ilość tego. Czasami pierś z kurczaka możesz za szesnaście złotych kupić. Okej, zaraz się znajdą w komentarzach osoby, które powiedzą, że o, kurczaki są faszerowane antybiotykami. Dobra. Owszem, wiadomo, teraz y, przez to, że nastąpił taki mocny przeskok cywilizacyjny, mocno się rozwinęliśmy, no to ta jakość troszeczkę pożywienia ucierpiała, no ale wybieramy i tak, powiedzmy, że lepszą opcję, niżeli opierdzielenie maka na mieście, prawda?
Tak, ja dosłownie tydzień temu liczyłem sobie, ile mniej więcej wydaję na jedzenie. No i tak sobie przeliczyłem, że jem teraz cztery i pół tysiąca kalorii dziennie, gdzie no cztery i pół tysiąca kalorii dziennie, no to powiedzmy sobie, że dla przeciętnej, dla przeciętnej osoby, no to jest dla małżeństwa, nie?
To jest sporo, tak.
Jakby małżeństwo średnio je cztery i pół tysiąca kalorii. No powiedzmy dwa i pół tysiąca mężczyzna, dwa tysiące kobieta, tak uśredniając, czyli można powiedzieć, że ja jem tyle co małżeństwo.
Dziennie. E, mieszkam w Warszawie, więc mówi się, że jak to nie jest drogo w Warszawie, a ja sobie policzyłem, że e, ja na dietę wydaję około tysiąca złotych miesięcznie. E, no to nie wiem, czy to jest dużo.
No.
Nawet bym się skłaniał ku temu, żeby powiedzieć, że tysiąc złotych to jest mało. tysiąc złotych.
Uważam, że, uważam, jak na dzisiejsze standardy, choć cenowe, no to okej, bardzo cena i chyba większość osób wydaje mi się, że albo oscyluje w tych widełkach, albo wydają nawet nieco więcej ze względu na to, że sięga,
Wydaje mi się, że większość osób wydaje więcej niż ja, pomimo jedzenia połowy tych kalorii.
sięgając po, tak, po gotowe produkty, prawda?
Tak, więc naprawdę zdrowa dieta już nie jest droga i nie musimy jeść bio i eko, żeby jeść zdrowo, bo faktycznie kupując bio i eko wydamy kupę kasy, ale nie musimy tego robić.
Można popłynąć. <laughs> Tak.
Bio i eko nie oznacza zdrowo, i, a high protein w zasadzie również nie oznacza zdrowo. Liczy się to, co jest w produkcie, czyli po prostu jeśli widzimy jakiś nowy produkt, który świeci nam napisem protein z kilometra, warto, zanim bezsensownie go włożymy do koszyka, warto odwrócić etykietę, przeczytać, co tam jest. Nie musimy czytać składu, no bo przecież większość osób na składzie się nie zna, taka jest prawda. Jeśli ten skład jest podejrzanie długi, no to możemy zacząć się zastanawiać, ale no nie musicie, e, słuchacze, znać każdego z tego, z, z produktów użytych do wyrobu danego, e, danego produktu, składników, przepraszam. E, Wystarczy sprawdzić skład, czy on jest długi, i wystarczy sprawdzić po prostu tabelę kaloryczności. Jeśli produkt, na którym jest napisane protein, jego skład, jego tabela kaloryczności wygląda praktycznie tak samo jak tego odpowiednika bez napisu protein, no to po prostu producent chce nas oszukać, bo, bo taka jest moda. I tyle.
I też jeszcze chciałbym zadać pytanie, czy w ogóle jest sens, wiesz, sięgania po tego typu produkty. Na przykład takie, mnie najbardziej zastanawiało mleko ostatnio wysokoproteinowe. Dla kogo bazowym źródłem białka będzie mleko i płacenie za to mleko praktycznie czasami nawet trzykrotności ceny, bo też już widziałem, że po prostu te mleka opakowane w high protein opakowanie potrafią nawet trzykrotność ceny zwykłego mleka kosztować. I teraz.
A ja ci powiem, że akurat widzę zastosowanie tego mleka high protein. Już ci mówię jakie. Dlatego, że ono kosztuje osiem złotych, ale ma w składzie osiemdziesiąt gramów białka w, w litrze mleka.
Mhm.
W litrze mleka jest osiemdziesiąt gramów białka za osiem złotych. I możemy sobie na przykład kupić budyń, zwykły budyń taki za czterdzieści groszy E, czyli po prostu tak naprawdę skrobię, no bo budyń, ten, ten tani budyń bez cukru, no to jest tak naprawdę skrobia. Zalać go pół litra właśnie takiego mleka, ugotować go na pół litra tego mleka. No i tak naprawdę mamy bardzo fajny produkt, bardzo fajny posiłek, dlatego że mamy budyń tam powiedzmy czekoladowy czy jakiś tam bez cukru i mający czterdzieści gramów białka. A w zasadzie wychodzi to cena dziesięć gramów białka za złotówkę, to jest całkiem rozsądna cena jak za białko. No i teraz, czy, to, czy ten produkt to jest jakiś game changer i niesamowicie zmieni naszą dietę? Nie, ale do tego typu zabiegów kulinarnych może moim zdaniem mieć jakieś zastosowanie.
No, powiedzmy, że przyjmę ten argument.
Z tym, że dam, sam, sam dam kontrargument na to, co powiedziałem.
E,
Kontrargumentem jest to, że możemy też zrobić taki budyń na zwykłym odtłuszczonym mleku i po prostu dosypać odżywki białkowej i osiągniemy dokładnie ten sam efekt, bo, bo odżywka białkowa podbije nam zawartość białka w posiłku za bardzo podobną cenę, więc to już jest kwestia, kwestia preferencji.
to ja ci daję jeszcze lepsze rozwiązanie i mamy fajny, zbilansowany posiłek do tego składający się z dwóch dań. E, przyrządzasz sobie kurczaka, załóżmy tam, nie wiem, ja tam bardzo lubię tą frytkownicę beztłuszczową, dla mnie jest super, bomba w ogóle, zmieniło moje życie, od kiedy ją kupiłem. <laughs> Korzystam z niej kilka razy dziennie.
No.
E, I teraz tak, kurczak, do tego jakaś porcja warzyw, właśnie nawet z tej frytkownicy ja uwielbiam cukinię. W tym okresie, kiedy jeszcze jest na nią sezon, to ubóstwiam i z tego airfryera robię sobie takie powiedzmy ale chipsy. Po prostu grillowaną cukinię, do tego porcja kurczaka, a na deserek wlatuje budyń. Mamy piękny posiłek. Coś pięknego.
Jest to rozwiązanie.
Wszystko się zgadza. Warzywa, pełnowartościowe białko, węglowodany z budyniu, zbilansowany posiłek z dobrej jakościowo produktów.
To prawda. Ciężko, no ciężko mi się z tym kłócić, Kacper. E, no, ale po prostu chciałem jakby pokazać, e, że, że to, e, to ma jakieś tam zastosowanie, te produkty, natomiast właśnie jako dodatek, no to nie może być podstawa, bo e, naprawdę jestem trochę z... To jest, e, to jest moim zdaniem trochę wina paru znanych kont w internecie, nie? E, które bardzo rozpromowały to jedz jak chcesz, wygląda jak chcesz. E, no i
Boisz się ksywkami rzucać?
nie chcę rzucać, no bo po co? E,
Dobrze, pod zasięgi rób.
<laughs> no bo dlatego, że e, to nie do końca tak jest. I jeśli będziemy całe nasze białko dobijać z właśnie takich tego typu produktów, a bardzo, bardzo, bardzo dużo młodych osób, które po prostu nie mają takiej rzetelnej naukowej wiedzy, tylko No powiedzmy sobie szczerze, sto procent ich wiedzy pochodzi od znanych osób z internetu, osób często znanych nie dlatego, że są wyedukowani, że mają jakiekolwiek kwalifikacje w tej dziedzinie, tylko po prostu dlatego, że są znani w internecie. No to potem właśnie mamy takie smaczki, że ktoś pięć razy dziennie je skyry. No tak to się kończy, dlatego że powiedzmy sobie szczerze, większość fitness guru, którzy w internecie są, nie ma nic wspólnego z dietetyką czy medycyną, bo nikt z nich takich studiów nie skończył i, i, i po prostu nie mają takiej rzetelnej wiedzy na ten temat, więc oni być może nawet nie wiedzą, jak na przykład karagen wpływa negatywnie na, na mikroflorę i powoduje właśnie na przykład wzdęcia, a jest tego masa w puddingach proteinowych, czy właśnie, że sukraloza może wpływać negatywnie na naszą mikrobiotę. No dlatego, o, o czym mówiliśmy w podcaście o słodzikach, serdecznie zapraszamy.
O czym już mówiliśmy w podcaście o słodzikach, do którego odsyłamy.
E, więc to, że nasz fitness guru nam tak mówi w internecie, nie do końca oznacza, że to jest prawdą, po prostu on też być może nie wie.
Tak, to bardzo się z tobą tutaj zgodzę w tej kwestii i też należy popatrzeć. Ja wiem, że tutaj większość osób, która nas ogląda, no to nawet nie ma nic wspólnego z kulturystyką, ale wystarczy popatrzeć czasami na dietę zawodnika, który może być dla nas inspiracją. Okej, tutaj na przykład Chris Bumstead jest dla teraz wielu młodych adeptów siłowni, no oczywiście mężczyzn, inspiracją, bo jego sylwetka no, przykuwa uwagę i dla wielu jest ideałem. Zobaczcie sobie dzień jedzenia Chrisa Bumsteada i wyciągnijcie wnioski, ile przetworzonego jedzenia znajduje się w jego jadłospisie, a ile stanowi, jaki, jaki procent stanowi jedzenie pełnowartościowe z nieprzetworzonych produktów, które są przygotowywane na bieżąco i od A do Z. Nie są to kurcze raczej, nie, nie uświadczycie tam naprawdę żadnych puddingów proteinowych, mało tego skyrów, yy, produktów nabiałowych też nie będzie zbyt wiele. Oczywiście mówimy tutaj o zawodniku pro, ale dlaczego ja o tym wspominam? Bo Chris doskonale sobie zdaje też z tego sprawę, że trawienie i przyswajanie tego produktu ma ogromne dla nas znaczenie. Jeżeli czujesz, że po tym puddingu proteinowym odczuwamy jakieś, e, jakąś ociężałość, wzdęcia, że dwa puddingi proteinowe to już może być faktycznie dziennie za dużo, no to kurczę, organizm wysyła nam sygnał, że należy coś zmienić w tej diecie. Zastanowić się, co może być przyczyną i jak to wyeliminować, jak to zmienić.
Tak. Im, im dłużej właśnie siedzę w tej branży, tym bardziej dochodzę do takiego wniosku, że Naprawdę trzeba też słuchać swojego organizmu w tym. Po prostu poświęcić chwilę na to, żeby uważnie popatrzeć na reakcję naszego organizmu na różne rzeczy. No w tym wypadku mówimy o jedzeniu, ale nasz organizm naprawdę bardzo chętnie nam podpowie, co dobrze tolerujemy, a co nie. I to może być faktycznie znak, bo jeśli czujesz się nieco gorzej, a ja powiem szczerze, czuję się gorzej, jak zjem taki bardzo przetworzony posiłek, typu właśnie zjem jakieś tam skyry z waflami ryżowymi, jeszcze z batonem proteinowym. Niby jest okej, niby makro się zgadza w fitatu, ale coś jest nie okej, coś, coś, coś jest gorzej, jakby w żołądku czuję się taki ciężki, czuję, że to się nie strawiło tak, jak powinno, czuję, że mam mniej energii, jestem bardziej ospały. Naprawdę organizm mówi, kiedy jesz dobrze, a kiedy, kiedy należy coś z tej diety wyeliminować lub po prostu zamienić. No i myślę, że ja ze swojej strony mogę na tym skończyć. Nie wiem, Kacper, czy jeszcze masz coś do dodania?
Nie, wydaje mi się, że wyczerpaliśmy ten temat na tyle, że nasi słuchacze będą też usatysfakcjonowani. Pewnie mogli, mogliśmy poruszyć jeszcze kilka tam aspektów, typu skupić się bardziej na jakimś jednym produkcie, czyli na przykład poruszyć tutaj kwestię słodyczy proteinowych, kwestię zamienników klasycznych, batonów, ciasteczek i tak dalej, i tak dalej. Ale o tym też troszkę mówiliśmy w materiale o słodzikach, dlatego też nie widzę sensu, żebyśmy to roztrząsali ponownie. Chyba że znajdziecie coś, o czym nie powiedzieliśmy. Dajcie znać w komentarzach, do czego serdecznie zachęcamy. No i tym akcentem możemy się dzisiaj z Wami pożegnać. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Był ze mną Paweł Angulski.
I był również Kacper Makarowski. Dzięki wielkie i do usłyszenia.
Do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.